Przedstawiamy realizację z naszymi regałami, przygotowaną dla klienta zajmującego się dostarczaniem materiałów do produkcji mebli. Nasze regały to rozwiązanie dające możliwość składowania ładunków dłużycowych i ponadgabarytowych. Nasze regały idealnie sprawdzą się przy składowaniu dłużyc. Są idealne dla magazynów składujących tarcice, drewno konstrukcyjne, płyty. Regały wspornikowe Logi-Max to solidne konstrukcje ze stali. Dedykowane są klientom, którzy oczekują niezawodnych rozwiązań. Wszystkie nasze rozwiązania od podstaw, zgodnie z projektem. Jako producent gwarantujemy optymalne wykorzystanie powietrza. Logi-Max to pewny partner. Projektujemy i produkujemy rozwiązania sprawdzone w branży logistycznej.